Siemanko! Dzisiaj gramy w grę Ukraść rybę. Jak widzicie, mam 17 milionów. Nie pytacie skąd. Ukradłem taką fajną rybkę komuś. I ona trochę zarabia, dlatego mam tyle pieniędzy. I mam też taką rybkę. I dzisiaj będziemy kraść innym ryby. Na przykład takiemu fajnemu gościowi, który ma pusto w bazie i bierzemy tą rybę i właśnie ją kradniemy. Chodź tu, dawaj. Chodź, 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 kradnę, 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 spadaj, spadaj. O, nie widzi tego. Dobra.
Excellent.
A dziwny dźwięk. Tutaj mamy jakąś magma tralala tralala. I dzisiaj będziemy spróbowali zrobić też jak największego rebirku. I co trzeba mieć? Krewetkę. Dobra, czyli lecimy po krewetkę. O!
Whale.
Ryba. Chodź tu. Daj mi krewetkę. Co to jest? Nie wiem. Daj mi widzowie krewetkę. Dajcie mi widzowie krewetkę, proszę. Widzowie. Widzowie, dajcie mi krewetkę. O, krewetka!
Shrimp.
Dobra, daj, dawaj, ale to wolno idzie. Ja nie mogę. Bardzo fajna gierka. Gdzie jest moja krewetka? A! Co ty mi zrobiłeś? A? O, dobra. Zamknąłem bazę na szczęście. Ha. On mi chciał ukraść mojego dżownicę zombie. Tylko czemu mi ta krewetka nie działa? Halo? Chcę zrobić rebirfa.
Bananini.
O, ty nie jesteś fajny.
Blue tang. Bananini.
Ukradłem. W sensie odkupiłem mu to. Ty co? Kurde, miałem go uderzyć. To co mamy? Uuu. No daj mi to. No czy ty serio musiałeś wyjść teraz z gry? Kurczę, widzowie. Bardzo mnie to wkurzyło. To 38 milionów. Tylko jak? Krewetka. Bo już mam tralala tralala.
Blobfish.
Moje.
Blobfish. Blobfish. Blobfish.
Spokojnie, mam 38 milionów, dawać mi to.
Blobfish. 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 Blobfish.
Mogę taki ile chcę.
Blobfish. Blobfish.
Kurde, dobra, nie chce mi się. Co to jest? Uuu. Ojca, tego mi nie ukradniesz. Tego mnie... O, baza mi się otworzyła. Czekaj, w sumie to... Bananini jakiś. Słabe to. Szczególnie ten tralala tralala, on kosztuje. No, on mi zarabia, ja potrzebuję dobre ryby. Dlatego idziemy na wyprawę. Do tego gościa była do piętra. O, czy do tego.
No serio, tam nic nie ma? To nieźle. A ty? Co? Oni mają dwa piętra, mają takie słabe ryby? Już miałem mówić brainroty, ale ryby.
Manta ray. Manta ray.
Spadaj. <laughs> No serio myślisz, że mu to do bazy idzie? Kurde. Okrutna ta gra. Ale fajna. Kupuję sobie rybki. O, na przykład taką boneka ryba. Tylko nie fajne jest to, że nie... Nie. Ja sprzedałem tralla. Ja nie mogę. Ale to kupujemy.
Tralalero.
Kupujemy to. Nie mam żadnych...
Mermaid.
Nie bijcie mnie. Nie. Ole akcję zrobiłem.
Beer beer patapim.
Jo. Dobra. Gdzie jest... Mam w końcu tego tralla? Mam. To czemu do jasnej ciasnej nie mogę zrobić rebirfa? Czy mam tu krewetkę? No, nie wytrzymam.
Anglerfish.
Nie mam wolnych slotów, nie wytrzymam. Ty jest to jakiś gówniane. Ty jesteś gówniany. Dać, widzowie, sobie biegnę. Mam to.
Monster.
Mam jakąś chińską rybę. Tak, człap sobie, człap, człap, człap. Dawaj, lecimy. Dobra. I ty co? A, jaka fajna fioletowa. Au, wow. Au, wow. Dobra, idziemy pozbierać kaskę. Nie macie? Spadaj tylko war od mojej bazy. Kurde. No off. Czyli mogę tu sobie pobyć. Okej. Co to jest? Różarka. Bomba atomowa. Rekin z piłą. Nie, nie. Kogo ja mam sprzedać teraz? Nie wiem. Nie, to będzie... Dobra, może nie, w sumie.
A może ja taką krewetkę muszę mieć, a nie tą.
Saw shark.
No na bank będzie ta krewetka.
Crab.
Bo to jest taka, o, a ja miałem jakąś dziwną. Czy mogę teraz zrobić rebirfa? Mogę! Teraz potrzebujemy rybę clown i rybę kulę. Dobra. Mam ją chyba. To jest Nemo. Tak! Ryba clown. Nemo. Nemo, Nemo, Nemo. Gdzie jest Nemo?
Clownfish.
No teraz idziemy. Chodź, chodź. Tak, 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 dobra. Co ty myślisz? Co ty myślisz? Nara. Czy ty myślałaś, że mi zabierzesz coś? Spadaj. Nie, dobra, nie wytrzymam. Zaraz się wkurzę i będzie miała.
Worm.
Ała. Nie, co ty taka dobra w PvP jesteś? W ogóle. Jak tam moje rybki? Ci myśli potrzeba.
Cappuccino fish.
Ja właśnie sprzedałem rybę. Jak jestem mądry.
Tung Sahur.
Super. Sprzedałem rybę, która była mi potrzebna do rebirfa. To nieźle. Dobra, zobaczmy, kogo możemy sprzedać. Czy jest tutaj jeszcze wolne miejsce? To tutaj trzeba kogoś sprzedać. Kto mi zarabia stąd najmniej? No ty, a zobacz. Dobra, tego. Tego dziwaka. Sprzedajemy. Idziemy po rybę Nemo. Razy dwa odrodzeń. Co ja zrobiłem? Pozostał czas 58 sekund. To chyba będzie ta ryba za 58 sekund. Dobra. Teraz szukamy tego rybakula. To się nazywa blob. Chyba. No. Dobra. Co to jest? To kosztuje 149 robuxów. Ja mam robuxy, ale nie będę ich wydawał, żeby mieć dwa sloty więcej. Przecież to rozwój w biały dzień. Ty co masz? Ty masz jakieś słabiaki, dlatego mi chcesz ciągle zabierać. Kurde. Dobra. Chodźcie tu, rybki. Taś, taś. Ale mały słodziaczek, tralala, tralala junior. Chciałbym takiego.
Tung Sahur.
O co? Co za cheater jeden. Ja go uderzyłem, a on mnie uderzył, jak spadał. To jest znowu. Dobra. Jak on się pod moją bazą kampi. Dziad jeden niemyty. Tutaj nie ma żadnych. Oj, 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 oj. A zaraz, zaraz, ta ryba.
Anglerfish.
Siemanie. Dobra. Ta ryba. Cappuccino ballerina. Dobra, jaka ryba u mnie teraz najmniej zarabia?
Crab. Crab.
Pozarabia 170 na sekundę. Myślałem, że trochę więcej. O, jest!
Clownfish.
Tylko czemu to się nazywa clownfish? Jest moja rybka. Teraz potrzebny będzie tylko ten blobfish. Nikt tego nie O, bardzo otwarto. Co ty tam masz fajnego? Jakie syf. Ja chcę mieć dwa piętra bazy. Już. Już to nigdy nie będzie tylko blobfisha. Chyba że no się czai pod moją bazą.
Axolotl.
Kurde. Macie tu? Nie, ty masz. Tam pewnie nie masz. A. Ty możesz mieć. O, fuck, ja mu to zabrałem. Nie. O ty śmieciu. Widzę cię. Ja cię widzę. Ała. Uff, prawie straciłem ten. Co to w ogóle było? Jakieś... Nawet nie wiem co. Dobra. Zaraz kupię tą rybę. Indeks. Nie, nie da się kupić. No to nie fajnie. Kurde! No widzowie, dajcie mi tą rybę. Chcę mieć dwa piętra.
Hammer shark.
Co tu jest? A nie, jakieś dziwactwo.
Niech się coś fajnego pojawi. A to co to jest? Prędkość ryb. Razy 2. Ale one chyba nie są szybsze w ogóle. Chyba. Albo? Ty jesteś jakiś szybki. No cóż. O, co to jest? 24. Co mi się stało? Co to jest? 24 godziny? Pole siłowe. 115 robuxów. Czy ja to chcę kupywać? I tak łatwo mi idzie rozwalanie tych typów. Oj, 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 oj. I tak mi łatwo idzie rozwalanie tych typów, jak mi coś zabierają, więc chyba nie ma sensu tego kupywać. Pum. Dobra, idziemy. Już myślałem, że ktoś mi bazę otworzy. Siemanie. O, dobra. Sklep z narzędziami. Srebrny cios. Diamentowy. Za 100 milionów? To jest mój cały dorobek. Z tego filmu na razie. Oszaleli. Tak nie wolno przecież. Wy lepiej mi dajcie tą rybę krągłą. Kurde, o, czekaj, co to jest? Następny mityczny gwarantowany 50 coś tam sekund. Następny kosmiczny. Za 15 minut będą jakieś może dobre. To nieźle. To co to jest? A to zarobię mało. To ja nie chcę. A tu co to jakieś darmowe coś? Tylko wejdę sobie do bazy. Jo! Hej, mały.
Blobfish.
Blobfish. O, już się baza mi się otworzyła. Dobra. Co to jest? Zostaw like, join group. Zarób 180 sekund, a to jest ten słabiak. Słabiacki słabiak. Jej, mam drugie piętro bazy, a teraz co jest mi potrzebne? Kurde, nie indeks. A mam już rybę spią, to... Bomba atomowa tam była. Tam była taka.
Clownfish.
A dobra, nie dogonię jej.
Loch Ness. Loch Ness.
Ty śmieciu, no i film. Uff, dobra, nie na filmie. Co za podstępna szyja jedna. Zmarnowałem 100 milionów, ty śmieciu będziesz teraz karany. A nie, to nie ty, dobra. A ty co tam masz? Coś mi potrzebne.
Saw shark.
O, jeszcze to se kupię zaraz. To jest mi potrzebne do rebirfa.
Worm.
Nie stać mnie. A ta ryba tak fajnie wygląda. Kurde. Jeszcze się zemszczę. Jeszcze się zemszczę. O, baza mi się odblokowała. A na górze to co tam jest? Co to? 4 odrodzenia do odblokowania jednego slota na górze. Powaliło, powaliło. No dobra, to będzie chyba mój w sumie czwarty rebirth. Ryba atomowa. Teraz się pewnie nie będzie respić, a się respiła co chwilę. Tylko że gdy nie była mi potrzebna. Tak jest kurde zawsze. Kurde. A to co to?
Crab.
Nikogo nie ma, siema. Tu nikogo nie ma. Szkoda. Chciałbym tą rybę, proszę. Na cześć, imię... O. O, znowu jakaś mityczna ryba! Dobra, uzbieram. A patrzcie, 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 patrzcie. 100 milionów, 100 milionów leci. Teraz 100 milionów leci. A, dobra. Dobra. Ty, jakie ma tu ryby. Siema. A ty masz słabe. Ja mam dwa piętra. A no tak, mam dwa piętra. Serio jestem taki... Serio mam takiego Alzheimera? Czy nie pamiętam, że mam dwa piętra? Ciekawe, czy da się mieć trzy. Bardzo fajnie by było. Teraz idziemy na łowy. Idziemy komuś coś zabrać. Ty masz na pewno dobre ryby. To ty mi ukradł! 29 robuxów. O nie, dobra, on tu jest. Nieważne, nic nie chciałem zrobić. Szkoda. Aj. Co to? Co to jest? Jakaś wiadomość.
Nuke fish.
Jest! Bomba atomowa ryba, w sensie co? Ja gadam. Ryba atomowa, tak, tak, ryba atomowa. Jest! Teraz co potrzebne? Ryba.
Kurde, jak to by... A, dobra. Megalodon i ryba. To jest ryba. Przynajmniej tak się nazywa. I wygląda zresztą tak samo. Dwie są potrzebne. Kurde, kurde!
Megalodon.
No. I chyba mam kolejnego slota. Jej, kolejne dwa sloty. Juhu. Fajnie. Za teraz czekamy, aż się zrespi megalodon, chyba że ktoś go będzie miał. Tak, tak. Ty masz... Masz megalodon. Ała! Dobra, ja się tylko patrzę. To nie powód, żeby mnie strzelać. Weź się, gościu, uspokój. Dobra, idę. Ja nie mogę. Co za ludzie. Gościu miał to. Ten typek ma... Ten typek ma... Jakiegoś głęboki... Za 450 miliardów! Co za spocuch. Z takimi to się nie opłaca grać. Ja wcale nikomu na początku gry nie ukradłem tego mitycznego. O, mam 100 milionów, mogę sobie coś kupić fajnego. Tylko że będzie za 9 minut. Kurde. Dobra.
Megalodon.
Skupmy się na tym, żeby... Co ja robię? Żeby ten... Mieć fajne te ryby. Kurde! Robić akcję życia.
Blobfish.
No, no, nara. Co to jest? Kurde, no nie da się nikomu nic zabrać. Co za pech. Co za pech. A wyjdź z tej bazy, co? Wyjdź z tej bazy. Wyjdź, boy. Wyjdź z bazy, ja ci tylko coś ukradnę. Ty masz? No nie masz. Ja chcę megalodona. Fu. Ty! Co on zrobił? Dobra, ale uspokój się, kolego. Tak, koledzy. A co mamy w sklepie? 30... Kurde, daj mi przeczytać, co tu jest. 365 milionów za 75 robuxów.
Turtle. Turtle.
Nie.
0, 0, 0, 0, 0, 0.
Turtle.
Za 75 robuxów? To tanio nawet.
Turtle.
Nawet tanio. Co to jest? 50 milionów! Dawaj mi tą rybę fajną. Stać mnie na nią. No i witam w moim domku. Będziesz mi teraz zarabiać kasę. Będziesz moim niewolnikiem, znaczy kolegą. No. I będzie fajnie. A ty spadaj, bo ty mi zabrałeś rybę ze stadionu. On wyszedł? Nie, on poszedł do domu. Znowu się... Jo! Sigma! W ostatniej chwili!
Turtle.
Sigma Ptysiu! Normalnie nie wytrzymam. Ale Sigma! Za ile minut będzie kolejny? 7. No i fajnie. Ale nie wiem. Chyba to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie drugą serię, to dajcie mi 10 łapek w górę. Wiem, bardzo dużo od was wymagam.
Clownfish.
Pa, pa!